W tym tygodniu, poza głównymi sesjami, czyli tymi, na których opierają się odcinki, nasz protagonista zrobił też sobie kilka dosłownie kilkuminutowych wizyt w Los Santos. Zajmował się wówczas drobiazgami, takimi jak dokupowanie zasobów albo wyrzucanie awanturników z klubu nocnego, ale najważniejszym elementem tych mini sesji było koło fortuny w kasynie. Idąc więc od początku, najpierw odwiedził klub nocny, a następnie pojechał do kasyna, żeby spróbować swojego szczęścia. Przy pierwszym kręceniu dostał jedynie dziesięć procent zniżki na zakup pojazdu z podium. Biorąc pod uwagę, jakie auto tam stoi, to żeby je kupić, musiałby dostać chyba z dziewięćdziesiąt procent. Jako że miał przy sobie piętnaście tysięcy żetonów, to postanowił je przegrać. Zaczęło się od kart, przy których nasz protagonista nie miał zielonego pojęcia, co robi. Przegrał tutaj trzydzieści dolarów i przeniósł się na ruletkę. Tutaj postawił pięć tysięcy dolarów na liczby, które właśnie widzicie, ale szczęście się niestety do niego nie uśmiechnęło, a więc pieniądze przepadły. Następne pięć tysięcy postawił na czerwone. Znów się nie udało, a więc portfel stał się lżejszy o pięć tysięcy, a pozostałe cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt nasz protagonista znów postawił na czerwone i znów się nie udało, a więc pierwszy dzień w kasynie potoczył się raczej nieciekawie. Później Bogdan pojechał do bunkra, gdzie nasi naukowcy pracują nad jakimś ulepszeniem do karabinu, a prace postępują, bo zakończenie badań jest już bliżej niż dalej. Za czterdzieści pięć tysięcy dokupił zasoby, a później zrobił to samo w wytwórni fałszywych banknotów i żeby przypilnować pracowników, postanowił, że trochę tutaj sobie posiedzi. Do wieczora wartość towaru podskoczyła do stu trzynastu tysięcy, a nasz protagonista po raz kolejny dokupił zasoby i wybrał się do bunkra. Badania zostały zakończone, a my mogliśmy teraz sprawdzić, nad czym konkretnie pracowali nasi ludzie. Była to ciężka lufa do karabinu szturmowego w wersji drugiej. Następny projekt wygląda w ten sposób, a więc ciężko powiedzieć, co to jest, ale prawdopodobnie też coś związanego z lufą, tylko że do innej broni. Protagonista dokupił zasoby za trzydzieści tysięcy i tym razem kręcił się po bunkrze, pilnując pracowników tutaj. No i to był w sumie koniec pierwszej sesji. Następny dzień zaczął od kasyna i koła fortuny, na którym wylosował dwadzieścia tysięcy żetonów, a więc całkiem spoko, bo jak przyjdzie zagrać, to nie przegra swoich pieniędzy, a te, które i tak dostał od kasyna, czyli tak jak polscy influencerzy. Teraz już powoli przechodzimy do głównego materiału, a więc zanim to, to klasycznie chciałbym przypomnieć o tym, że jeżeli się spodoba, to bardzo docenię zostawienie pod nim łapki w górę i subskrypcji na kanale, jeżeli chcecie być na bieżąco. Tymczasem zaczynamy od rozegrania trybu adwersarza, ale nie chodzi o byle jaki adwersarz, tylko o oprawcę, który w tym tygodniu jest premiowany nagrodami razy dwa. Nasz protagonista z takim trybem miał do czynienia po raz pierwszy, a więc musiał się sporo nauczyć i kiedy zgasły światła, podstawową taktyką, jaką postanowił obrać, było schowanie się i odczekanie trzech minut, aż dostanie strzelbę. Było to jednak nieskuteczne, bo bardzo szybko znalazł go oprawca, natomiast dzięki tej sytuacji Bogdan nauczył się jednej bardzo ważnej rzeczy. Oglądając innych graczy, zauważył, że rozwalili oni oprawcę latarkami i doszedł do wniosku, że nie jest on w żaden sposób opancerzony i jest podatny na ciosy. To się przyda w dalszej części rozgrywki. W rundzie drugiej, zaraz po zgaszeniu świateł, nasz protagonista natknął się na innego gracza z naszej drużyny i postanowił się go trzymać. Oczywiście w pojedynkę ciężko będzie postawić się oprawcy, który dysponuje strzelbą, natomiast we dwójkę jest to już jak najbardziej możliwe, a więc trzymanie się blisko innej osoby ma tutaj duży sens. Po chwili wraz z nowo poznanym kolegą trafiliśmy do toalety, gdzie weszliśmy do jednej z kabin i stało się to. Doskonale widać, że wnioski, które zostały wyciągnięte podczas pierwszej rundy, już lepiej zaowocować nie mogły, bo to Bogdan był osobą, która w drugiej rundzie powaliła oprawcę, za co otrzymał osiemnaście tysięcy dolarów, więc finansowo też jest całkiem nieźle. Później cała akcja przeniosła się na jacht. Tutaj zastosowaliśmy podobną strategię i zauważywszy innego z graczy, podążyliśmy za nim, gdzie znów schowaliśmy się w toalecie. Półtora minuty później odnalazł nas oprawca, który ponownie się zdziwił, bo jeżeli on jest kosą, to my jesteśmy dla niego kamieniem. Za tą rundę Bogdan dostał osiem i pół tysiąca, jednak kolejna poszła dużo gorzej, ponieważ od razu po starcie napatoczył się nasz przeciwnik. W rundzie trzeciej nawet nie widzieliśmy oprawcy, a w czwartej Bogdan ponownie schował się w tej samej toalecie, tylko że tym razem w pojedynkę i miał zamiar czekać na strzelbę, żeby ze zwierzyny zamienić się w łowcę, co jednak nie pykło, bo na pół minuty przed otrzymaniem strzelby ktoś rozwalił oprawcę latarką. Za tą rozgrywkę na konto Bogdana wpadło trzydzieści pięć tysięcy. Teraz przenosimy się do obiektu Humane Labs, gdzie było zdecydowanie ciężej dla obu stron, dlatego że na jachcie po zgaszeniu świateł i tak było widno, natomiast tutaj bez używania latarki panował totalny mrok. Bogdan bezpiecznie przeczekał sobie odliczanie i otrzymał upragnioną strzelbę, jednak nie zdążył jej wykorzystać, dlatego że oprawcę dopadł ktoś inny. Za tą rundę otrzymaliśmy czternaście tysięcy dziewięćset trzydzieści dolarów i bardzo podobnie było w rundzie drugiej, tylko że za nią wpadło osiem tysięcy pięćset trzydzieści. W trzeciej rundzie najpierw wraz z innym graczem pobiegaliśmy trochę po obiekcie, a kiedy upłynął czas i dostaliśmy strzelby, ruszyliśmy na polowanie. Po chwili się rozdzieliliśmy, w wyniku czego nasz kolega dostał lanie od oprawcy, a Bogdanowi nie było dane się z nim spotkać, dlatego że nie wiedział, jak wyjść z tej piwnicy i upłynął czas. Otrzymał jedenaście tysięcy dziewięćset czterdzieści dolarów. W czwartej rundzie zebraliśmy się wraz z dwoma innymi ofiarami w grupkę i ruszyliśmy spróbować znaleźć oprawcę, co po minucie się udało. Natomiast w rundzie piątej oprawcą był Bogdan, moi drodzy. Pierwszego gracza znaleźliśmy zaraz po rozpoczęciu rundy. Chwilę później Bogdan natknął się na kolejne dwie osoby. Jak widać, nie poszło, a tymczasem przenosimy się z powrotem na jacht i tutaj już od samego początku to Bogdan był oprawcą, który będzie polował na innych. Najpierw przeczesał cały dolny pokład i gdy doszedł do wniosku, że jest czysto, to wybrał się na górę, gdzie pierwsze cele spotkał praktycznie od razu. Następnie skierował się na górny pokład, gdzie widział kolejnych ludzi, a kiedy zaczął wdrapywać się na dach jachtu, jeden koleżka wyskoczył sobie za burtę, a drugiego z pomocą dużego szczęścia udało się posłać do piachu.
Na tym etapie został Bogdan i jedna ofiara i oboje byli wyposażeni w strzelby, a nasz protagonista postanowił zostać na dachu i przeczekać. Czas co prawda nie działa na naszą korzyść, ale idąc logicznym tokiem myślenia, to ofierze, która dostała strzelbę, raczej nie zależy na wygranej poprzez upłynięcie czasu. Nasz protagonista był święcie przekonany, że ofiarą, która otrzymała strzelbę, kieruje zemsta i że to ona będzie chciała odnaleźć nas i to właśnie w tym stanie rzeczy Bogdan widział swoją przewagę, bo mógł się ukryć i wykorzystać element zaskoczenia. Po chwili oczekiwania, moi drodzy, cyk. Na osiemnaście sekund przed zakończeniem rundy pojawiła się ofiara, która chciała upolować oprawcę. Wystarczyłoby, żeby gościu poczekał osiemnaście sekund i wygrałby tą rundę, a tak to pokazał, że teoria Bogdana działa jak w szwajcarskim zegarku, dlatego że po pierwsze to on szuka naszego protagonisty, a po drugie nie ma o nas zielonego pojęcia, więc element zaskoczenia także działa na naszą korzyść. Za tą rundę protagonista dostał całkiem sporo, bo niemal dwadzieścia cztery tysiące. W drugiej rundzie już na samym starcie zauważyliśmy pierwszego przeciwnika, jednak Bogdan nie zdążył go trafić, ale widział, że wbiega pod pokład, więc też się tam udał i po chwili go znalazł. Wychodząc na górę pojawił się kolega numer dwa. Później protagonista skierował się do tej samej łazienki, w której niedawno sam się ukrywał i tutaj znalazł kolegę numer trzy. Zostały dwie ofiary, których już nie udało się znaleźć, a więc po trzech minutach ci przeciwnicy otrzymali strzelby. Przypuszczając, że będą poruszać się we dwójkę, Bogdan wiedział, że nie ma z nimi większych szans w starciu na otwartym polu, więc pobiegł do jednej z kajut i schował się w łazience, licząc na to, że go znajdą i że wejdą tutaj pojedynczo. Ta teoria niestety sprawdziła się tylko częściowo. Jeden z przeciwników co prawda przyszedł i Bogdanowi udało się go rozwalić, natomiast nadejścia drugiego się nie doczekał i przegrał rundę poprzez upłynięcie czasu. Po tym adwersarzu nasz protagonista miał sto siedemdziesiąt jeden tysięcy w gotówce, a po wpłaceniu ich na konto saldo podniosło się do miliona i siedmiuset czterdziestu siedmiu tysięcy, no i na tym zakończyła się sesja. Pierwsze co nasz protagonista zrobił nazajutrz to wycieczka do bunkra, przy okazji której zahaczył o dziuplę. Poprzednie badania dotarły już, jak widać, do końca, a tym, nad czym, jak się okazuje, nasi naukowcy pracowali, była ciężka lufa do ciężkiego karabinu snajperskiego w wersji drugiej. Natomiast zobaczcie, nad czym pracują teraz. Ja znawcą co prawda nie jestem, ale dam sobie uciąć rękę, że jest to działo do tampy bojowej, o której mówiłem w poprzednim odcinku. Co prawda jeden z komentarzy pod poprzednim filmem mówił, że ta tampa wychodzi bardzo drogo, bo żeby ją ulepszyć, trzeba posiadać mobilne centrum operacyjne, więc nie wiem, czy trafi ona do naszych rąk tak szybko, ale w każdym razie fajnie, że to działo będzie odblokowane. Jako że zasoby zostały już uzupełnione, a bunkier nie produkuje towaru, tylko skupia się na badaniach, to protagonista stwierdził, że warto by było sprzedać broń, która i tak zalega w magazynach i już któryś raz z rzędu do sprzedaży dostał Fantoma, co jest fenomenalną wiadomością. Cała sprzedaż zajęła trzy minuty i poszła raczej z górki, bez żadnych niespodzianek, więc Bogdan bez trudu dostał sześćset trzydzieści tysięcy.
Później wybrał się do drukarni banknotów i tutaj pierwotna wartość towaru to sto sześćdziesiąt tysięcy, natomiast pierwsza sprzedaż nie do końca pasowała naszemu protagoniście, a po jej anulowaniu wartość spadła do stu czterdziestu sześciu tysięcy. Do zrealizowania sprzedaży Boguś miał zaprowadzić do miasta cztery motocykle, a więc można powiedzieć, że sprzedaż jest nawet przyjemna, tylko że ma jeden haczyk. A mianowicie, jako że są aż cztery pojazdy, to trzeba liczyć na to, że kiedy my dostarczamy ten pierwszy, to szczęśliwie żaden gracz nie zainteresuje się pozostałymi trzema. Do pierwszego punktu dojechaliśmy w ciągu trzech czy tam czterech minut, a wracając po kolejny motocykl spełnił się niestety ciemny scenariusz, bo jakiś bałwan, a konkretnie to ten bałwan, rozwalił pozostałe pojazdy, przez co Bogdan dostał tylko osiemdziesiąt pięć tysięcy. Niestety takie rzeczy się zdarzają i to, że nie dostaliśmy całej wypłaty, to jeszcze nie katastrofa, ale katastrofą jest, że protagonista wydał na zasoby pewnie jakieś około dwieście tysięcy, a zwróciło mu się tylko osiemdziesiąt, więc jest na minusie sto dwadzieścia. Żeby sobie to odrobić, teraz wybieramy się do klubu nocnego. Tutaj popularność trochę podupadła, a więc wygoniliśmy jednego rzezimieszka, następnie wyciągnęliśmy sto osiemdziesiąt jeden tysięcy z sejfu, a następnie przystąpiliśmy do sprzedaży dóbr o wartości trzystu trzydziestu trzech tysięcy z nadzieją, że pójdzie lepiej niż poprzednio. Mieliśmy trzy punkty dostawy. Pierwszy w bogatych dzielnicach na północy Los Santos, drugi jeszcze trochę na północ, w trochę mniej bogatych okolicznościach, no i trzeci gdzieś w Grapeseed. Jak konkretnie tą miejscowość opisać, to nie wiem, ale żaden osobnik się tą sprzedażą nie zainteresował, a więc poszła bezproblemowo, a na tej transakcji zyskaliśmy czterysta dziesięć tysięcy i to jeszcze nie koniec zysków, bo mamy jeszcze jeden średnio legalny biznesik, czyli wytwórnię kwasu z towarem załadowanym prawie pod korek o wartości niemal czterystu pięćdziesięciu tysięcy na papierze. Tutaj sprzedaż marzenie, bo jedynie jeden pojazd i jedno miejsce dostawy, ale i tak, żeby nie kusić losu, to przed wjazdem do miasta protagonista włączył ukrytą organizację. Dojechawszy na miejsce, protagonista zwrócił uwagę na dwa dziwne pojazdy. Zatrzymał motor i poszedł sprawdzić, o co chodzi, i wiedział już, że to jest zasadzka, bo zdecydowanie były to auta policyjne, a kiedy zaczął otwierać bagażnik, stało się to. Trzeba było zgubić policję, a kiedy po chwili się udało, ci znów wszczęli pościg, kiedy protagonista przejeżdżał obok parkingu, a więc była powtórka z rozrywki. Jednak ostatecznie wszystko się udało i zainkasowaliśmy pięćset dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. Później już tylko szybkie uzupełnienie zasobów w wytwórniach i na dzisiaj to byłoby na tyle. Bogdan żegna się z wami, mając dziewięćdziesiąty trzeci poziom i trzy i pół bańki na koncie. Ostatnio od niedzieli do środy dwadzieścia dwie osoby obejrzały materiał do samego końca i dały o tym znać, a więc jeżeli ty dotrwałeś albo dotrwałaś do tego momentu, to napisz w komentarzu bałwan i zobaczymy, czy uda się zbliżyć do tego wyniku. Tymczasem przypominam o subie i łapce, jeżeli materiał się spodobał, i się z wami żegnam. Także życzę miłego dnia albo wieczoru i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough.